Witam, kochani, bardzo serdecznie na kanale WrestleGracz. Od wczoraj mamy bardzo, ale to bardzo wspaniałą informację, która pojawiła się na stronie WWE. Mianowicie to bardzo historyczna wiadomość. WWE wraca do Polski. Tak, dobrze słyszycie. Już 17 stycznia 2026 roku w Gdańsku odbędzie się show w ramach trasy Royal Rumble Live Tour. To naprawdę wspaniałe widowisko. Po raz piąty w historii naszego kraju WWE nas odwiedzi. Przedtem mieliśmy okazję zobaczyć WWE w 2011 roku i w 2012 roku w Gdańsku. W 2013 roku pojawiło się w Łodzi, a w 2015 w Warszawie. Teraz, po praktycznie 11 latach przerwy, ponownie zobaczymy gwiazdy WWE na żywo. To jest dla mnie ogromny szok. Ja się tak jaram, że to jest naprawdę coś niemożliwego. Owszem, ja byłem w 2011 roku na SmackDown World Tour w Gdańsku. Niestety później już w dalszych epizodach nie pojechałem. Zajęło mi to troszeczkę inną sprawy, głowę, że tak powiem, nawet nie mogę się wysłowić, powiem szczerze. Nie mogę się wysłowić, ja długo się zastanawiam, jak ja mam to w ogóle ogarnąć. Na razie nie znamy pełnej karty walk, ale patrząc na poprzednie trasy, możemy spodziewać się największych nazwisk z Raw i SmackDown. Jedno jest pewne, emocje na pewno będą ogromne, a bilety pewnie rozejdą się w mgnieniu oka, dlatego jeżeli tylko pojawi się jakaś opcja z biletami, to trzeba będzie się uważnie temu przyjrzeć, bo przypuszczam, że naprawdę rozejdą się jak świeże bułeczki. Jeszcze zależy, jaki będzie przedział cenowy. Jeżeli chodzi o moją skromną osobę, na pewno się tam pojawię. Na razie w chwili obecnej jestem tam na jakieś 70%, więc nic mnie raczej nie zatrzyma, żebym się tam nie pojawił, ale jest jeden taki <laughs> mniejszy problem, który może mnie zatrzymać. Mianowicie niedługo będę spodziewał się, że tak powiem, dziecka, zostanę tatą, więc nie wiem, jak moja partnerka będzie to, że tak powiem, odczuwała w sensie, bo to już będą takie jakby ostatki jej noszenia ciąży, więc też będę musiał położyć nacisk na to. Jeżeli jednak wszystko będzie dobrze, na pewno się tam pojawię. Dla mnie to osobiście spełnienie wielkich marzeń. WWE w Polsce to święto wrestlingu, którego nie można przegapić. Gdańsk, 17 stycznia 2026. Zapiszcie tę datę grubymi literami w kalendarzu, no i oczywiście dajcie znać w komentarzu, kto z Was wybiera się na show, kogo najbardziej chcielibyście zobaczyć. Subskrybujcie kanał, bo będziemy śledzić wszystkie informacje dotyczące tego wydarzenia i na pewno wrócę jeszcze do tego tematu nieraz. W tym momencie, no, z walk z SmackDown World Tour pamiętam chyba jedynie pojedynek, zdaje się chyba Big Show'a z Sheamusem, jeżeli coś takiego miało miejsce, było to już bardzo dawno, no bo 2011 rok. Gdzieś nawet miałem te materiały, jeżeli ja je znajdę, bo muszę znaleźć starą kartę z pamięci. Jeżeli ja tej karty nie zgubiłem i gdzieś posiadam te materiały, to ja oczywiście je umieszczę tutaj również na moim kanale, żebyśmy mogli wspólnie jeszcze przeżyć poprzednie urywki tych line eventów, ale to, co się dzieje teraz w tym momencie, to jest naprawdę potężna euforia. Ja nie mogę z siebie wydusić po prostu normalnie głosu, że tak powiem. Ja dzisiaj cały dzień w pracy to tak na wesoło, WWE przyjeżdża, taki wesoły, wiecie, rozweselony, bo WWE przyjeżdża. Nic mi dzisiaj kompletnie w robocie nie przeszkadzało, normalnie WWE przyjeżdża i to był naprawdę najlepsza wiadomość, jaką mogłem wczoraj wieczorem zobaczyć. No cóż, nie będę wam się tu dłużej rozdrabniał, ja już się z wami żegnam. Dziękuję za oglądanie i trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnych materiałach. Na pewno pojawią się kolejne materiały dotyczące tego widowiska. Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło. Na razie.